Elo, elo 3210 na liczne zapytania, co zrobić, żeby szybko gupiki miały małe. To widzicie, ja stosuję tak, że daję szynkę drobiową. Można dać też szynkę zwykłą, tylko nie może być wędzona, bo wiadomo, czym więcej tych obróbek, tym dla rybek to nie jest zbyt dobrze. Czy są małe rybki? Widzicie tutaj. Pełno małych pojawia się teraz. Po prostu, żeby zastymulować rozród, trzeba zrobić kilka parametrów. Jednym z nich jest zmiana menu, zmiana karmy. Ja daję szynkę raz na jakiś czas, na druciku tak podwieszam. Podjedzą sobie i to jest taka zdrowa żywność dla rybek. Rybki są, widzicie, w dobrej kondycji. U mnie nigdy nie było u rybek ospy, rybiej ospy, dlatego że nie stosuję, nie przynoszę z innych zbiorników rybek i od 20 lat w różnych zbiornikach mam rybki tylko takie endemiczne, można powiedzieć. I teraz tak, jeśli chcecie, żeby był szybki poród, oczywiście jeśli gupiczki wasze są kotne, tak jak widzicie ta tutaj, nie jedna zresztą. U mnie gupiczki mają po 7-8 cm długości, są to duże ryby, jedne z większych w Europie. Co trzeba zrobić? Można tak, albo zmienić wodę, albo podmiana wody lub zmiana wody, najlepiej z osmozy. Zwiększyć temperaturę o 3-4 stopnie Celsjusza przez 2-3 dni. Dodatkowo zmienić naturę wody, czyli zrobić ciemne wody poprzez dodanie szyszek. Jakich szyszek możecie sobie znaleźć w internecie. Te wody też lubią ryby z Amazonki, czyli między innymi właśnie na przykład tak słynne neonki. Robicie taką ciemną wodę, też to powoduje, ale najszybciej gupiki zaczynają mieć potomstwo, kiedy dacie im karmę mięsną. Czyli może to być na przykład wodzień, może to być larwa ochotki. Wtedy jest momentalnie wylęk małych rybek. Oczywiście co zrobić, jak mamy za dużo małych rybek, to już jest osobny problem. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli nie znaliście tej metody, to serdecznie zapraszam. Oczywiście dlaczego jest to na druciku, bo później wyciągam i to nie gnije. Takie podjedzonko dla rybek, taka uczta to jest 3-4 godziny.
I później to wyciągam, żeby to nie zmieniało pH wody i żeby też było świeżo, żeby ta woda była świeża. Jak wiecie, ja tutaj stosuję przepływowy obieg wody, czyli z filtra z osmozy woda wlatuje i jest wylot, który powoduje, że codziennie woda jest jakby filtrowana, ileś tam procent się zmienia wody, czyli nie mam absolutnie azotynów ani azotanów. A do tego jeszcze rośliny, no tutaj z roślinami miałem niedawno problem. Te żabnice właśnie mają glony, ale te glony wynikają z tego, że miałem uszkodzenie LEDów i było na mniejszych LEDach, było bardzo mało światła, a jednak dozowanie CO2 bez światła powoduje, że glony i tak się pojawiają. Nic nie robię w tym względzie. Zwiększyłem teraz światło, zwiększyłem ilość lumenów, bo przyszła nowa lampa i myślę, że będzie już to wszystko dobrze się kręciło. Pozdrowienia serdeczności, pozdrawiam wszystkich moich stałych widzów, pozdrawiam też moich znajomych, przyjaciół, pozdrawiam też te osoby, które hejtują. Serdeczności pozdrowienia, mówił do Was StarTV, pozdrawiam jeszcze kogoś, siema.